Siema, jestem Domino 121, a w dzisiejszym odcinku sobie otworzymy dwie saszetki kart piłkarskich Euro 2020. No dawno nie było kart piłkarskich. Ogólnie te saszetki zawierają 8 kart, a nie jak te zwykłe, po 6 czy tam 5. No i dziś przygotowałam dwie takie saszetki, które na dzisiejszym odcinku sobie je otworzymy. To są moje pierwsze saszetki z tej kolekcji, jakie w ogóle otwieram. Widziałem już na YouTubie. Niedawno była premiera tych saszetek w Polsce. No dobra, no to zostawcie łapeczkę do góry. No a my zaczynamy tutaj otwierać. Tutaj przygotowałam sobie nożyczki. Okej. Sorry, bo tutaj trochę ciemno jest i tak nie jest słaba jakość nagrywania. Tak tylko, żebym nie przeciął jakiejś karty, muszę to wyczuć. Okej. To tutaj gdzieś. O, to jest z takiego fajnego papierku. To nie jest takie jak w normalnych saszetkach, tylko to jest taki fajny jakby papierek. Słyszycie? To tak trochę jak przy naklejkach. Taki materiał to jest fajny. Aha, i zapomniałem chyba powiedzieć, że to są aż 3 karty specjalne. No i otworzyliśmy pierwszą saszetkę tych kart. Uj, tu już chyba nie wiem, co się z tym stało, ale tutaj chyba są te trzy, to są już chyba karty specjalne, te trzy. Chyba tak muszę to jakoś przełożyć. No jakoś chyba tak to i szło. Jak nie, to przepraszam, że się pomyliłem, bo chciałem dać na koniec. No i mamy pierwszą kartę. Uuu, jak to ładnie wygląda. Na tle, że ci zawodnicy są na tle jakby flag, a poza tym to jest takie wzorki, jakby kształt plastra miodu. Nie wiem, czy to widać. Takie coś. Będziemy się dosyć dokładnie przyjrzeć każdej karcie, starać się, no bo naprawdę ja pierwszy raz te karty widzę. No i mamy tutaj kogoś z Francji. Lenglet. Dalej. Uuu, mamy Polaka, więc to będzie karta specjalna. Nie, mamy tutaj Jana Bednarka, więc spoko, wpadł Polak. To jest karta specjalna? A nie, wydawało mi się. I tutaj mamy Mertens z Belgii. Może trochę dalej to wezmę, bo trochę nie widać. Dalej. Alaba.
I tutaj będzie karta specjalna, pierwsza karta specjalna, uwaga! Mamy kartę Fans. Jest to, bo coś tam świeci fajnie. Jest to Alexander Arnold. Patrzcie, jak to coś się tam świeci. Mamy tutaj kartę Kapitan Darida. I mamy tutaj kartę Power Up Romelu Lukaku. Kurczę, nie widać tego, trochę za ciemno tu jest. Romelu Lukaku. Sorry za słabą jakaś, znowu o tym informuję. I mamy jeszcze jedną saszetkę. Tutaj mamy szansę na trafienie jakiejś lepszej karty, ale i tak fajnie, że wpadł Romelu Lukaku. Karta Power Up. Game Changer. Poczekajcie, zapomniałem pokazać, nie wiem, czy to widać. Tutaj jest jeszcze taki spis, co się trafia i o ile jak w ogóle. Dobra, otwórzmy kolejną saszetkę. Albo po prostu ją znowu tak sobie... O, nie potrzebujemy nawet nożyczek. Oj, trochę ją rozdarłem. A nie chciałam aż takiej rozdzierać, bo są naprawdę ładne. Tutaj było aż widać trochę kartę specjalną. Przekładamy to chyba jakoś tak to przełożymy. Nie wiem, no chyba jakoś coś tutaj pomieszałem. Ach, to trochę nie po kolei będzie, ale okej. Okay. To mamy bramkarza. Jak się nie mylę, to Czecha. Mamy zawodnika chyba Wali. Daj dysczek. Oj, tu będzie karta specjalna, to znaczy, że coś źle poprzekładałem. Albo dobrze może. Nie wiem, może będą aż 4 karty specjalne. I mamy pierwszą kartę specjalną na was. Tylko to nie jest ten bramkarz, mamy fans. Dalej. Uuu, kapitan Sergio Ramos, więc bardzo fajnie. Dalej, kogo my tu mamy? Mamy tutaj Sergio Ramosa. Dalej. I mamy <gasps> Gareth Bale! Mój ulubiony piłkarz, więc spoko, że wpadł. Power up. Around player. Czyli to jest power up, czyli tu będzie jeszcze... Tu jest jeszcze Sergio Busquets z Hiszpanii.
Gareth Bale. I tutaj mamy jeszcze kartę stadionu UEFA Euro 2020 Host City Bilbao, czy jakoś tak. Tutaj mamy jeszcze informację, więc fajnie o tym stadionie. Sun City Bilbao Spain, czyli to jest chyba hiszpański stadion. Z tego, co tutaj widzę. No, nie narzekam, że nie wpadły jakieś fajne. Nie narzekam, bardzo fajne karty wpadły. No dobra, a jeśli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa!